Z Ewangelii według świętego Marka. Wszedł znowu do synagogi. Był tam człowiek, który miał uschniętą rękę, a śledzili go, czy uzdrowi go w szabat, żeby go oskarżyć. On zaś rzekł do człowieka z uschłą ręką: podnieś się na środek. A do nich powiedział: co wolno w szabat? Uczynić coś dobrego, czy coś złego? Życie uratować, czy zabić? Lecz oni milczeli. Wtedy spojrzawszy na nich dokoła z gniewem, zasmucony z powodu zatwardziałości ich serc, rzekł do człowieka: wyciągnij rękę. Wyciągnął i ręka jego stała się znów zdrowa. A faryzeusze wyszli i ze zwolennikami Heroda zaraz się naradzali przeciwko niemu, w jaki sposób go zgładzić. Oto słowo Pańskie. Moi drodzy, dzisiejsza Ewangelia zaprasza nas do tego, abyśmy patrzyli na Jezusa śledzonego złymi, podejrzliwymi spojrzeniami. Jego postawa też bardzo dużo nam pokazuje i mówi, bo przede wszystkim Jezus jest spokojny. Jest wolny wobec ludzkich uprzedzeń. On zawsze, w każdej sytuacji stara się pozostać sobą. Niczego nie potrzebuje udowadniać, nikogo nie potrzebuje przekonywać. Jest w nim ta wewnętrzna wolność i pokój. To jest też takie pytanie, które rodzi się pod wpływem tego słowa. Co ja mogę powiedzieć o mojej wolności wobec podejrzeń i uprzedzeń innych? Czy we mnie jest pokój? Czy jestem pewny jakby swojej życiowej drogi, tej, tej też relacji z Panem Bogiem, tego, że jestem na dobrej drodze, czy nie uzależniam z tego swojego wewnętrznego pokoju, mojej drogi od, od innych, prawda, od opinii drugiego człowieka. Czy drugi człowiek, jego opinia potrafią zburzyć ten mój wewnętrzny spokój, moją wewnętrzną harmonię, nie? Bo to też tam pokazuje, czy rzeczywiście jesteśmy od tego wolni, czy też raczej budujemy nasze życie w oparciu o opinię innych, tak? Że ona jest bardzo konkretna i, i bardzo ważna w naszym życiu, nie? Dzisiaj to słowo zaprasza nas do tego, żebyśmy Wpatrywali się w Jezusa, w tego, który jest prostolinijny, który jest konsekwentny w swoich zachowaniach, który przede wszystkim widzi człowieka potrzebującego, który nie cofa się przed pomocą temu człowiekowi, nawet jakby narażając się na krytykę ze strony innych, prawda? Wie, że jest źle osądzany. Wie, że to spotka się z ich sprzeciwem, prawda? Ale mimo wszystko nie cofa się. Robi to, co uważa za słuszne. To słowo też jakby stawia mi pytanie, jak ja się zachowuję, kiedy jestem obmawiany, kiedy podważane są moje opinie. Czy potrafię stawać w obronie prawdy i dobra? Jak się zachowuję wtedy, kiedy jestem atakowany przez innych, osądzany przez innych? Dzisiaj Pan Jezus zwraca się do ludzi, którzy zostali opanowani przez złe myśli. Mają zatwardziałe serce, prawda? Są skamienieli, skamieniali, przepraszam, zamknięci na, na Chrystusa. Stara się poruszyć to serce, stara się dotrzeć do nich. Pokazuje, że, że to właśnie dobro człowieka w tym momencie jest ważne, nie? Że w szabat, co wolno robić w szabat? Czy życie ocalić, czy, czy zabić? Nie? To takie wręcz dramatyczne wołanie Jezusa. No, widzi ich zatwardziałość i, i nawet przez taki dramatyczny apel próbuje gdzieś dotrzeć do ich serc. No wiemy dobrze, że, że to się nie dzieje, że ich serca są zamknięte. Dlatego to w Jezusie budzi smutek, ale też i gniew, prawda? Wie, że mogą to zmienić. Wiem, że wie, że mogą otworzyć się na, na miłosierdzie, a jednak tego nie robią, ponieważ żyją uprzedzeniami. Mają zatwardziałe serca. Jezus zawsze z miłością zajmuje się człowiekiem potrzebującym. Zawsze gdzieś dociera do, do głębi jego, jego zranień, potrzeb, trudnych historii, jakiegoś takiego wewnętrznego paraliżu, czy to częściowego, jak ta uschła ręka, czy też całkowitego, prawda, jakiegoś duchowego paraliżu. Czegoś, co, co sprawia, że człowiek nie może żyć pełnią swojego życia, jest zamknięty gdzieś, czy, czy zablokowany na, na dobro. Przychodzi z łaską uzdrowienia, prawda? Przychodzi z, ze swoją obecnością. I on jakby cały czas pokazuje, że to dobro, ono jest w tym momencie priorytetem, prawda?
Dobro jest w tym momencie priorytetem. Dobro nie musi się ukrywać. Dobro nie musi się ukrywać. Dzisiaj pytajmy się Jezusa, czy prośmy Go o to, żeby On nas prowadził przez życie, żeby On dał nam tę odwagę, żebyśmy nie opierając się na opiniach innych ludzi, starali się kierować przede wszystkim głosem sumienia i serca, głosem tego słowa, które odczytujemy w Ewangelii, żeby nie obawiać się, że to, to może kosztować rzeczywiście, to, to w jakiś sposób jest czasem pójście pod prąd, ale yy, nagrodą jest ta wewnętrzna wolność. Wolność, która sprawia, że to człowieczeństwo nasze staje się pełniejsze, że nie jesteśmy uzależnieni od innych, od opinii innych, ale <clears throat> że możemy żyć swoim życiem i tym powołaniem, które otrzymaliśmy od Pana. To tyle na dzisiaj. Życzę Wam dobrego i błogosławionego dnia. Serca Wam błogosławię i daj Boże, do zobaczenia jutro. Z Bogiem. Pa.